Ewangelia o Jezusie Chrystusie, wydarzenie Jezusa Chrystusa, które potem stało się opowiadaniem i wreszcie pod natchnieniem Ducha Świętego ta Ewangelia przeistoczyła się w tekst natchniony, może pod działaniem tego samego Ducha dla nas stać się wydarzeniem, które nas obejmie, które nas będzie dotyczyło. Jeżeli pozwolimy, żeby Słowo Jego zamieszkało w naszych sercach i żebyśmy sami stali się sługami Słowa, naocznymi świadkami, opowiadając o tym, czego Jezus dokonał w naszym życiu. Tego sobie życzymy, czytając początek Ewangelii Świętego Łukasza.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Kolejna niedziela przed nami, będzie to trzecia niedziela zwykła w ciągu roku. Witamy w cotygodniowym rozważaniu słowa ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Sławomir Laskowski
Szczęść Boże.
Witam serdecznie Was.
i ksiądz Dominik Szymański. Dziś będziemy rozważali fragment Ewangelii według świętego Łukasza i w zasadzie prolog tej Ewangelii, sam początek. Jest to pierwszy rozdział, wersety od pierwszego do czwartego i potem czwarty rozdział, wersety od szesnastego do dwudziestego pierwszego. Posłuchajmy słowa. Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać ci po kolei, dostojny Teofilu, abyś się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których ci udzielono. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się słowa Pisma, któreście słyszeli. Ewangelia, tak jak zapowiedziałem, jakby ma dwie części. Jest, są to dwa motywy, na których się postaramy skupić w tym rozważaniu. I może wyjdźmy od samego początku, czyli od adresata, od tego, jak Łukasz, ewangelista, wprowadza nas w ogóle w całe, w całe obfite słowo swojej Ewangelii.
Kim jest ów Teofil, do którego Łukasz adresuje? To jest takie ciekawe, nie? Że e, tak jakby pisał całe to obfite słowo dla jednej osoby, mając nadzieję, że e, chociaż ten jeden e, adresat słowa uwierzy.
Właściwie adresat Teofil pojawia się dopiero w trzecim wersecie, więc wcześniej Łukasz mówi coś jeszcze ważniejszego, mówiąc tak trochę żartobliwie. Teofilos, piękne greckie imię, miły Bogu albo miłujący Boga, można tłumaczyć i tak, i tak. Dostojny Teofilu, kratis te, te Teofile, a więc prawdopodobnie jakiś grecko-rzymski dostojnik, chrześcijanin. Nie wiemy o nim nic bliższego i nie musimy, bo nie ma potrzeby dociekać, dlatego że w pewnym sensie, w szerszym sensie każdy z nas jest Teofilem, czyli umiłowanym Boga, powołanym, żeby doświadczyć miłości Boga i żeby Boga umiłować całym swoim życiem. Więc to jest Ewangelia adresowana do wszystkich, którzy przyjęli dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie.
I dobra nowina to nie jest nie tylko słowo Ewangelii, ale jak słyszeliśmy, jest to pewna historia, która się dokonywała i dokonuje. I dzięki Duchowi Świętemu dostajemy światło rozumienia działania Boga w naszym życiu, bo cała Ewangelia właśnie skierowana jakby dla Teofila i dla nas jest tą drogą naszego wzrastania w wierze i to znaczy w rozumieniu też Boga, Jego zamiarów, Jego woli, Jego zamysłów i te wydarzenia stają się wtedy pewną piękną historią naszego zbawienia.
Czasem są jakieś próby też e, kwestionowania autentyczności Ewangelii, e, historyczności.
Historyczności.
E, no tutaj też ten drugi werset zwłaszcza nam mówi, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami słowa. Więc Łukasz e, mówi o tym, że e, posiłkuje się jakimiś wywiadami, prawda, tymi świadectwami e, autentycznych świadków e, życia Jezusa.
Święty Łukasz z mistrzowską zwięzłością, jako prawdziwy historyk i świetny pisarz, pokazuje trzy etapy powstania, kształtowania się dobrej nowiny. Najpierw pragmata, wydarzenia, a właściwie jedno wydarzenie, które ma na imię Jezus Chrystus. Jego narodzenie, Jego życie ukryte w Nazarecie, posługa publiczna, droga do Jerozolimy, nauczanie i cuda, Jego śmierć, zmartwychwstanie, zesłanie Ducha Świętego, rozesłanie apostołów. To wydarzenie, które zmieniło świat. Wyznajemy jako najważniejszą, najważniejsze wydarzenie w historii, jako ingerencję Boga w historię człowieka, który objawia swoją, swoją miłość miłosierną wobec ludzi.
A więc chrześcijaństwo w przeciwieństwie do religii pogańskich to nie jest mitologia, to nie jest jakaś nauka moralna, zbiór dogmatów li tylko, czy filozofia życia, tylko to jest wydarzenie, które dotyczy mnie, jeżeli ja pozwolę Jezusowi także wejść w moje życie. Wydarzenie, które później, po śmierci, zmartwychwstaniu, zesłaniu Ducha Świętego, jest opowiadane przez naocznych świadków i sługi słowa, przez apostołów, którzy nie mieli żadnej księgi objawionej. Pan Jezus im nie zostawił podręcznika ewangelizacji świata, nie robili nawet notatek, tylko wszystko zapamiętywali. Jezus zadbał o to, żeby zapamiętali to, co ważne, to, co istotne i żeby umieli to wiernie przekazać. Temu służy też cała kultura słowa, bardzo istotna w świecie semickim, hebrajskim, że mówi się tak, żeby uczeń zapamiętał i uczeń ma zapamiętać i wiernie przekazać innym to, co sam usłyszał.
I tylko jedno zdanie dodam do tego, co powiedział Józef. Przechodzi, przejdziemy zaraz dalej. I to wszystko dotyczy każdego z nas. My mamy być kimś takim właśnie, kto doświadczył, zapamiętał i innym opowiada to, co Bóg dokonał w jego życiu. Nie opowiadamy tylko historycz, o historycznym Jezusie Chrystusie, tylko o tym też, który dziś działa bardzo konkretnie w mojej i czyjejś historii.
Ale też jeszcze jedna kwestia tutaj do, co do nazwy e, tych, e, którzy e, przekazują wiadomości.
Ale
Nie ma użytego tutaj słowa apostoł, ale jakby substytut tego słowa.
hiperetaj, pracownicy, można tak przetłumaczyć, dosłownie wioślarze, ci, którzy ciężko pracują,
Mhm. Mhm. Na polski tutaj świadkowie i słu- słudzy słowa, nie? Czyli jakby...
słudzy słowa, to właśnie ci hiperetaj. I dopiero oni głoszą Ewangelię na dwa, na dwa sposoby. To też jest ważne. Wynika to z drugiego tomu dzieła Łukaszowego, czyli z dzieł apostolskich.
Dziejów, tak.
Kerygmat dla niewierzących, głoszenie Jezusa Chrystusa, apel o wiarę i katecheza dla tych, którzy uwierzyli, żeby uporządkować im w głowach i w sumieniach po kolei to, czego Jezus uczył. Kerygmat i katecheza, nie można tego mieszać.
Tak.
Najpierw kerygmat, potem katecheza.
Tak.
I dopiero po kilkudziesięciu, po dwudziestu, trzydziestu latach zaczęto myśleć o tym we wspólnotach chrześcijańskich, które już były od Jerozolimy po Rzym, na ca- w całym świecie rzymskim praktycznie, o tym, żeby zredagować. I tutaj święty Łukasz, opierając się na starszej Ewangelii Marka, który pisze, yy, właściwie ewan- redaguje Ewangelię głoszoną przez Piotra, Łukasz jako uczeń Pawła, opierając się na schemacie, który zaproponował Marek, uzupełnia go jeszcze jakby o kilkadziesiąt procent przynajmniej materiału z innych źródeł, być może z rozmów z Matką Bożą. Stąd mamy przepiękną Ewangelię Maryi w pierwszych dwóch rozdziałach przede wszystkim.
I przekazuje nam przepiękny literacko i teologicznie portret Jezusa, który nie jest jego kreacją literacką, jakąś fantazją, fikcją literacką, tylko jest dokumentem wiary Kościoła. To jest bardzo ważne. Kościół rozpoznał w tym tekście, który mamy, autentyczny zapis wiary Kościoła i dlatego uznał tę Ewangelię razem z Mateuszem, Janem i Markiem za Ewangelię kanoniczną, natchnioną przez Ducha Świętego.
Mhm. Dobrze.
Idziemy dalej.
To mamy to wprowadzenie, bardzo takie nawet kompleksowe i obfite, ale przejdźmy do drugiej części tej Ewangelii, czyli do czwartego rozdziału. To jest takie ciekawe, że jakby przeskoczę, przechodzimy trzy rozdziały dalej i tam w międzyczasie jest cała Ewangelia dzieciństwa Jezusa, jest też chrzest i kuszenie na pustyni i po tym kuszeniu wraca Jezus do Nazaretu i słyszymy właśnie, co następuje tej niedzieli, że przychodzi, wchodzi do synagogi i czyta. Co czyta Jezus? Proroctwo.
Izajasza.
Mhm.
Synagoga to, były, to był dom modlitwy, w którym spotykano się co szabat na liturgię słowa, w którym także nauczano w ciągu tygodnia chłopców izraelskich Biblii i tradycji. I był zwyczaj, że każdy właściwie mężczyzna obecny mógł stanąć przy pulpicie, odczytać fragment i dać komentarz. Tymczasem Jezus robi coś wyjątkowego. Nie tyle komentuje, powołując się na znanych rabinów, co ogłasza wypełnienie proroctwa o Duchu Pańskim, który spoczywa na Mesjaszu.
Czyli jakby zapowiada to, co się też ma wydarzyć, no bo wiadomo, jakby sam czuje się tym, który jest zapowiadany przez Izajasza, sam to ogłasza, dziś wypełniły się te słowa, ale też zapowiada rok łaski. To jest ciekawe, że my też jesteśmy w pewnym roku łaski dzisiaj. Jesteśmy w roku jubileuszowym. To już tak abstrahuję od tego, co jest dokładnie w tekście, nie? Przenosząc to na nasz dzisiejszy dzień.
Rok jubileuszowy. Ta myśl została zaczerpnięta z jednej strony z Księgi Kapłańskiej, ten rok jubileuszowy co pięćdziesiąt lat obchodzony w Izraelu, po siedmiu latach szabatowych, rok darowania długów, rok powrotu do swojego dziedzictwa, rok pojednania, przebaczenia grzechów, a z drugiej strony Jezus, nawiązując do roku jubileuszowego, tego roku łaski, wskazuje na siebie jako na tego, który przynosi rok łaski od Pana. Dla nas rokiem jubileuszowym jest tak naprawdę spotkanie z Jezusem Chrystusem. Wracamy do pierwszej części naszej Ewangelii. Otwarcie się na Jego, na, na dobrą nowinę w taki sposób, by ona zabrzmiała w naszych uszach. Jezus mówi, dziś spełniły się te słowa w uszach waszych, a więc o ile otwieracie wasze uszy i serca na Słowo Boże, o tyle to Słowo może stać się faktem dla was.
Dla nas rokiem łaski jest możliwość czerpania od Jezusa Ewangelii, mocy Ducha Świętego i Bożego Miłosierdzia. I ten rok, który zapowiedział papież Franciszek, już go otworzył kilka tygodni temu, jest jedynie przypomnieniem, aktualizacją tego, co w zasadzie trwa cały czas w Kościele, dopóki mamy dostęp do słowa, sakramentów we wspólnocie Kościoła, do Jezusa, który jest wśród nas obecny.
Oczywiście ten ten rok łaski zawsze trwa, nie tylko dla nas już, którzy jesteśmy w Kościele, ale jest tym rokiem łaski, który jest dla tych, których zdobywamy dla Chrystusa poprzez ewangelizację, głoszenie właśnie kerygmatu, poprzez formowanie też dojrzałych chrześcijan, nie? Że chrześcijanin tak przeżywa to swoje życie, że to jest jedna wielka łaska, to spotkanie z Jezusem, że to odmieniło moje życie, On mi daje moc do tego, abym kochał, abym walczył ze swoimi słabościami, abym faktycznie zaczął żyć nie dla siebie, a dla tego, który za mnie właśnie umarł i zmartwychwstał, że ta przemiana w myśleniu i w działaniu jest tak głęboka, tak potężna, że to się staje potem już chlebem codziennym, nazwijmy tak, w życiu chrześcijańskim, nie? Że to nie są tylko jakieś przypadkowe sytuacje.
A czy ten osiemnasty werset dzisiejszej Ewangelii, kiedy ten, ten od Izajasza, Duch Pański spoczywa na mnie, i czy może być programem dla ewangelizatora, a nawet po prostu dla wiernego, który chce przeżyć dobrze jubileusz?
Wydaje się, że tutaj przede wszystkim jesteśmy wezwani, żeby uznać się za ubogich adresatów tej dobrej nowiny. A więc jeżeli wcześniej próbowałem żyć w taki sposób, gdzie wydawało mi się, że nie potrzebowałem do niczego Boga, teraz jestem zaproszony, żeby na nowo uznać, że, że całym moim jestestwem potrzebuję obecności Boga w moim życiu. Uznać się za ubogiego w tym właśnie ewangelicznym sensie. Więźniom głosi wolność Chrystusa, więc ja muszę zobaczyć, jestem wezwany, jeżeli zechcę, moje zniewolenia, moje uzależnienia bardzo konkretne. Czego więźniem jestem, z, z czego Jezus ma mnie wyzwolić. Muszę uznać siebie, że jestem ślepy na coś, czego nie widziałem do tej pory w życiu. Boga, drugiego człowieka, własnej słabości, własnej potrzeby zbawienia po prostu. Jeżeli uznamy siebie za adresatów tej dobrej nowiny w taki konkretny sposób, będzie to na pewno dla nas rok łaski od Pana, tak mi się wydaje.
A co znaczy, że ktoś jest uciśniony i odejdzie wolnym od ucisku? Czasem z tymi uciskami to jest trudno.
No, abym uciśnionym odzyska, odzyskał wolnymi.
To jest niesamowita rewolucja, kiedy potem widzimy, jak święty Paweł mówi do niewolników, żeby zostali niewolnikami i kochali swoich panów. To jest ta wolność, kiedy otrzymujesz miłość Jezusa Chrystusa i obiek- jakby obiektywnie nic się nie zmienia w twojej historii, ci sami ludzie, te same sytuacje, a ty jesteś wyzwolony ze swego egoizmu, z tego ciepielnictwa, bo dostajesz miłość Pana Boga, która ci pozwala też pokochać swoich nieprzyjaciół. Jak to mówi Jezus, to jest prawdziwe wyzwolenie, że jeżeli mam tę miłość, która pozwala mi kochać nieprzyjaciół, jestem już człowiekiem wolnym.
Najlepiej egzemplifikuje to, podaję jako przykład list do Filemona, gdzie Paweł, mistrz świętego Łukasza, ewangelisty, odsyła mu zbiegłego niewolnika, którego zewangelizował i ochrzcił, Filemonowi, który też jest chrześcijaninem, uczniem Pawła, przyjmij go jak brata umiłowanego, przyjmij go jak mnie.
Jak mnie.
A Filemono, a Onezymowi, temu niewolnikowi skądinąd mówi i innym niewolnikom chrześcijanom, nie próbujcie robić rewolucji bolszewickiej czy francuskiej, tylko służcie im z całego serca, pamiętają, czy akceptując waszą kondycję, pamiętając, że prawdziwym waszym Panem jest Chrystus Jezus, który wam daje wolność, nawet jeżeli masz status niewolnika. I to jest ta rewolucja społeczna, która dokonała się w bezkrwawy sposób w Imperium Rzymskim, kiedy niewolnictwo w pewnym momencie upadło.
Sam.
Czyli, czyli można, można być wolnym w pracy, kiedy no, doświadczamy jakichś trudów, uciemiężeń, czy, czy w rodzinie, gdzie jest nam trudno, ale możemy mieć tą wolność wewnętrzną dzięki łasce Chrystusa.
Samo. Może być różnego rodzaju ucisk, polityczny, ekonomiczny i tak dalej, więc w tym wszystkim Chrystus nam po, po, pozwala odnaleźć wolność.
To już właśnie mówiliśmy o tym, no. I to jest ten, tak. I to jest ta właśnie, ten rok jubileuszowy.
No niech nas wprowadza w ten rok to Słowo Boże. Też odnajdujmy się w tym imieniu Teofil. Dostojny Sławomirze, Tobie też ta Ewangelia jest na pewno dedykowana i Józefie, i Dominiku.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, dobrego spotkania ze Słowem. Z Bogiem.
Z Bogiem.